Ojciec strasznie napalony na matkę seksualnie. A tu samo południe i dzieciak w domu. No ale się przystawia, muszę cię tu i teraz do niej. No zwariowałeś. No przestań. No, przy tych naszych fantazjach seksualnych to, to młody zobaczy i jeszcze jakąś traumę będzie przechodził. No dobra, ale wiesz co, zajmę go czymś. Młody, młody, oj, no, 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 tutaj do okna chodź, no. No, tu oprzyj się o parapet i wyglądaj na ulicę. I licz ludzi ubranych na czarno. Za każdego płacę dychę. Pasi? Nie no, jasne, tata, super, nie? No i oni tam już szaleją w pokoju obok. A młody głośno liczy. Jeden, drugi, trzeci. <laughs> Tatuś, tani by cię wyniosło, jakbyś poszedł na dziwki, bo pogrzeb idzie.